Gitara, gitara, basowa perkusja, lata szaciem to na małe, bo się freestyle. Gitara, gitara, basowa perkusja, lata są księdza, mama, bo się freestyle. Poczucia witało słowa, perkusja, lata święta, mama, mama, bo się freestyle. Na ulicę, bo staje stręci się dostępali mnie każdy beat. To jest ten czas, to jest nasz flow. Podnieś ręce, poczuj to show. Dwadzieścia dwa tysiące, pobijmy to głośno. Opinat w jednym tefie mocno. Czuję jak pulsuje w nas energia. Nie ma granic, tylko wizja i wytrwałość. Każdy wers malowany w kolorze nocy. Gwiazdy świecą w rytmie naszych emocji. Wiesz, że razem przywrócimy świat. Każda chwila teraz ma smak. Z tej muzyki rodzi się nasz świat. Niech ten hit niesie nasz świat. To jest ten czas, to jest nasz flow. Podnieś ręce, poczuj to show. Dwadzieścia dwa tysiące, robimy to głośno. Opijam jeden ten mocno. Niech ten dzień prowadzi nas. W przyszłości ogień w sercach trwa. To nasz moment, żyjemy na całego. Wybuchowa mieszanka, uczucie tego. To jest ten czas, to jest nasz flow. Podnieś ręce, poczuj to show. Dwadzieścia dwa tysiące, robimy to głośno. Opijam jednym techem mocno. Czuję jak pulsuje w nas energia. Nie ma granic, tylko wizja i wytrwałość. Każdy wers malowany w kolorze nocy. Gwiazdy świecą w rytmie naszych emocji. Czuję jak pulsuje w nas energia. Nie ma granic, tylko wizja i wytrwałość. Każdy wers malowany w kolorze nocy. Gwiazdy świecą w rytmie naszych emocji. Wiesz, że razem przywrócimy świat. Każda chwila teraz ma smak. Z tej muzyki rodzi się świat. Niech ten hit niesie nasz świat. To jest ten czas, to jest nasz flow. Podnieś ręce, poczuj to show. Dwadzieścia dwa tysiące, robimy to głośno. Opijam w jednym rytm mocno. Niech ten dzień prowadzi nas. Przyszłości ogień w sercach trwa. To nasz moment, żyjemy na całego. Wybuchowa mieszanka, uczucie tego.